Siemka, witam Was na odcinku, w którym spędzę cały dzień na fioletowo. Nie będzie to odcinek, w którym jakikolwiek kolor mnie będzie parzył czy coś, ale fioletowy będzie moim dzisiaj motywem przewodnim. I myślę, że zacznę od tego, że zmienię ciuchy, więc teraz się przebiorę na fioletowo. No i gotowe, mam na sobie fioletową marynarkę, sukienkę i do tego mam jeszcze moje fioletowe bransoletki z ametystem, które noszę zazwyczaj na co dzień, więc mogłam dzisiaj je też założyć, bo są fioletowe. Teraz chyba czas, myślę, dokończyć mój makijaż, bo zrobiłam sobie tylko podkład, bronzer i tak dalej, ale nie mam jeszcze dokończonych oczu, więc teraz trzeba zrobić je na fioletowo, ale zanim do tego przejdziemy, zostawcie fioletowe serduszko w komentarzu, jeżeli oglądacie ten film. Ok, więc przechodzimy w takim razie do makijażu i myślę, że mój makijaż zaczyna od tego cienia w kremie. Jest on taki praktycznie identyczny jak moja marynarka, więc fajnie. Nałożę sobie ten cień najpierw na powieki. Przepraszam, jeżeli będziecie widzieć moje lusterko. Ok, więc nałożyłam już cień na oczy, tak to mniej więcej wygląda i teraz chyba sobie zrobię kreski jakimś takim ciemnofioletowym cieniem. Najchętniej bym użyła tej paletki, bo jest ona po prostu idealnie w moim kolorze, tylko problem jest taki, że w środku są same nudziaki, no niestety, więc nie mogę jej niestety użyć, ale w innej paletce mam ciemny fiolet i fiolet, który jest taki błyszczący, więc użyję tych kolorów. Ok, więc biorę sobie mój pędzelek, który też jest fioletowy, biorę się za rysowanie kresek. No powiem Wam, że lipa troszkę, bo ten cień, on wydaje się dość ciemny tutaj w tym opakowaniu, ale jak go nałożyłam na powiekę, to on jest praktycznie jaśniejszy niż, e, znaczy może nie jaśniejszy, ale w zupełnie innych tonach niż ten mój cień, który mam e, nałożony już na powieki. Więc wygląda on trochę na różowy, ale myślę, że już tak to po prostu zostawię. Dodam sobie ewentualnie jeszcze tego brokatu takiego fioletowego i zobaczymy, co to wyjdzie. Ok, nałożyłam sobie ten fioletowy brokat. Myślałam, że będzie to wyglądało troszeczkę lepiej. Te kreski jednak popsuły mi troszeczkę ten makijaż. Mogłam po prostu sobie zostawić tylko sam ten fioletowy cień pierwszy, no ale nie wiedziałam, że one będą miały aż tak różne odcienie. Teraz tylko pomaluję sobie rzęsy i będzie prawie gotowe. Ok, rzęsy gotowe, a jeżeli chodzi o pomadkę, no to nie mam żadnej fioletowej, ale mam taką, która zmienia się w taką ciemno-różową, więc myślę, że też może być. No i okej, tak się to finalnie prezentuje. Trochę się dziwnie czuję bez takich czarnych kresek, bo zawsze mam czarne kreski i trochę się dziwnie bez nich czuję, ale dobrze, warto próbować czegoś nowego w swoim makijażu. Nie wiem, czy będziecie to dobrze widzieć, jak to dokładnie wszystko wygląda. Wiem, że jedyne co będziecie widzieć, to moje wory pod oczami, bo dzisiaj <laughs> mało co w ogóle spałam. Więc myślę, że mój fioletowy makijaż już jest gotowy, a ja jestem gotowa na śniadanko, którym jest owsianeczka. Wczoraj właśnie wieczorem sobie ją przygotowałam, jest to owsianka z jagodami, dlatego jest fioletowa, więc nie musiałam używać do niej żadnych barwników, więc jest ona po prostu naturalnie fioletowa, ale fajnie to wygląda.
Dobra, ja się biorę w takim razie za jedzenie, bo już jestem głodna, już jest godzina dziesiąta. Dobra, słuchajcie, mamy sukces. Zjadłam owsiankę, która jest ciemniejsza od mojej sukienki i się nie uświniłam. Naprawdę, uważam to za mój osobisty sukces, bo ja zawsze muszę się uświnić jak jem. Ja nie wiem, jak ja to robię, ja już jestem dorosłym człowiekiem, ale zawsze muszę się uświnić. Nawet jak czegoś nie jem, tylko po prostu chodzę i zaraz jestem brudna. Ale mniejsza o to, stwierdziłam, że skoro mam dzisiaj taki dzień na fioletowo, to muszę kupić jakieś fioletowe prezenty dla moich chłopaków. Mam na myśli mojego narzeczonego Mateusza i moje dwa koty. I kupię im jakieś fajne upominki fioletowe. Nie będą to jakieś super, nie wiadomo jak drogie rzeczy, ale jakiś taki fioletowy upominek, żeby im było miło. Więc teraz wybieramy się razem do sklepu i zobaczymy, co dla nich fajnego znajdziemy. Słuchajcie, jestem w sklepie i znalazłam taki fajny zestaw olejków lawendowych, więc myślę, że mogłabym wziąć go dla Mateusza. Tutaj widzę jakieś świeczusie, więc myślę, że wezmę takie dla Mateusza. Są takie fioletowe. Tak się prezentuje i ją bierzemy. Patrzcie, jaką fajną piłeczkę znalazłam. Co prawda to dla psów, ale myślę, że chłopaki będą zadowoleni. Oczywiście nie mogło zabraknąć fioletowych smaczków. No dobrze, ja już jestem u siebie w pokoju, już wróciłam ze sklepu. Kupiłam po drodze też takie fioletowe opakowania na prezenty, więc będę miała w co to spakować. Okej, więc jeśli chodzi o Mateusza, no to kupiłam mu tą świeczkę, którą Wam wcześniej pokazywałam. Dokupiłam mu jeszcze e, taki odświeżacz, takie zapaszki, które są z tymi patyczkami. Wiem, że to nie jest całe fioletowe, ale myślę, że możemy to zaliczyć. Ten produkt też już widzieliście, są to takie e, kryształki i jakiś taki płyn do kąpieli, a Mateusz lubi brać kąpiele i często używa właśnie kulek do kąpieli. Jest też taki olejek do ciała z lawendą, więc może będzie jakoś mu pomagał się zrelaksować przed snem, bo Mateusz ma czasem problemy właśnie ze spaniem. Okej, dla chłopaków dokupiłam jeszcze takie, takie smaczki po drodze, i więc mają dwie paczki smaczków. Piłeczkę, którą widzieliście już wcześniej, która no niby jest dla psów, ale myślę, że moje koty będą zadowolone, a zwłaszcza Majluś, bo on kocha każdą zabawkę taką puchatą i ją przytula i się nią bawi, więc myślę, że będą zadowoleni. No i dokupiłam im jeszcze taką fioletową karmę, której jeszcze nigdy nie jedli i ona była dość droga, więc mam nadzieję, że będzie im smakowała. Więc tak się prezentuje prezent chłopaków, a tak wygląda prezent Mateusza. Okej, słuchajcie, chłopaki wstali, więc idziemy im teraz dać prezenciki. Okej, jestem już w salonie i tutaj mam dla Ciebie, kochanie, prezencik, bo dzisiaj spędzam dzień na fioletowo i mam dla Ciebie fioletowy prezent. I jak, podoba Ci się prezencik?
Nie wiem, jeśli...
Tutaj masz takie olejki jakby do kąpieli i te, takie, wiesz, bo ty lubisz takie rzeczy. Masz.
Ciekawe, ciekawe. A Buceka ty co dostałeś?
O, jak widzicie, Bucek już też czeka na swój prezent. Dobrze, jak widzicie, chłopaki są już tutaj ze mną, więc teraz otworzymy wasz wspólny prezencik. Tutaj to, znając życie, Majluś będzie kochał.
Oho, już. Tutaj mam dla was smaczki, czyli to raczej dla Bunia. Patrz, Bunio, co ci mama kupiła. Lubisz takie, nie? No i tutaj mamy to, no to damy im to później na obiadek, bo to są takie fioletowe e, jedzonki, to im to później damy. Tak, zaraz wam dam smaczki. Otwieramy zabawkę? Otwieramy zabawkę? <gasps> Jaka fioletowa zabawka! O. Znając życie, Majuś będzie ją używał do spania, bo on lubi takie mięciutkie rzeczy do spania, więc będzie pewnie z nią spał. Dobra, słuchajcie, jak na razie sobie piłam wodę z mojej tej butelki takiej fioletowej. Akurat dobrze się złożyło, że mam taką butelkę do picia w tym kolorze, więc używam jej dzisiaj cały dzień, żeby sobie pić. Ale dostałam też prezent. Jednym prezentem jest energetyk. Jest on taki różowo-fioletowy, ale bym to zaliczyła. Właśnie dostałam go od Mateusza i wypiję sobie go do obiadu. Ale dostałam też coś fajnego. Mateusz dał mi fioletowe kwiatki. Także fajnie, akurat idealnie pasują do mojego fioletowego dnia, więc bardzo się cieszę, że też dostałam dzisiaj prezent, nie tylko chłopacy. Bardzo miło i bardzo, bardzo ładnie w ogóle pachną. To jest chyba jakiś rodzaj maciejki, coś takiego i pachną po prostu przepięknie. Ale ja już robię się powoli głodna, więc będę teraz powoli szykować obiad, a na obiad mam coś bardzo ciekawego, więc za chwileczkę to zobaczycie. Okej, słuchajcie, ja sobie przygotowałam już obiad. Najpierw tutaj w moim fioletowym kubeczku mam już mój fioletowy napój, który będę piła do obiadu. Wiem, że jest lekko różowawy, ale nie rozmawiajmy o tym. Można to uznać jako odcień fioletu równie dobrze. Jeżeli chodzi o mój obiad, to mam kotlet z ciecierzycy i buraków, który też jest taki fioletowy. Mam ziemniaki i żeby one były fioletowe, dodam po prostu do nich buraczków i je razem wymieszam i będę miała taki cały fioletowy posiłek. No dobra, wymieszałam już moje buraczki razem z ziemniakami. Jest to taki fioletowy odcień. No jest bardzo cienka granica między różem a fioletem, ale no dla mnie to jest bardziej fioletowy niż róż, więc mam tutaj mój lawendowy, fioletowy talerzyk i tutaj taki właśnie purpurowo-fioletowe jedzonko. Myślę, że można to spokojnie zaliczyć i do tego mam jeszcze tutaj do mojego zestawiku kubeczek i idę jeść. Zjadłam już sobie, zjadłam sobie obiadek, ale później musieliśmy pozałatwiać jeszcze trochę rzeczy, bo jutro jest tutaj e, u nas w miejscowości takie przedstawienie, w którym biorę udział i myślę, że może nawet pokażę Wam jutro mój strój, bo też jest fioletowy, więc w sumie akurat tak tematycznie, ale mniejsza o to, zjadłam mój obiadek. Wiem, że niektórzy mogą polemizować, czy mój obiad był różowy czy fioletowy. Moim zdaniem był fioletowy, bo są różne odcienie fioletu. Ale teraz czas na kolejną aktywność i stwierdziłam, że namaluję sobie obraz. Mam tutaj taką mini sztalugę, nie wiem jak to nazwać w sumie, mini płótno, przepraszam. Tutaj mam w moim fioletowym kubeczku wodę i namaluję sobie obraz w kolorach fioletowych. Dobra, na sam start, ja myślę, bo tu mamy dwa odcienie fioletu, ten jest bardziej chłodny i myślę, że użyję sobie właśnie tego chłodnego. Dobrze, dodam sobie jeszcze białej farby.
I zrobię sobie taki jasno-fioletowy, żeby pokryć nim tak jakby całe tło. Bardzo długo zastanawiałam się nad aktywnością, jaką mogę wybrać i stwierdziłam, że nigdy jeszcze tego nie robiłam, żeby tak malować sobie po prostu na płótnie i stwierdziłam, że będzie fajnie. Dobra, mam to takie trochę wodniste. O, ale na tło. Fajne będzie. O, tutaj skończyłam i myślę, że teraz użyję sobie tego ciemnego i będę robić tutaj takie po prostu, o, paski. Bo <laughs> ja, no umówmy się, nie zrobię jakiegoś nie wiadomo jakiego obrazu, tylko w fioletowym kolorze. Wiem, że pewnie ktoś, kto zna się na sztuce i tak dalej, to wyśmieje to, co ja tutaj robię, ale to nic. Dobra, dojechałam tu już do końca tym jasnym moim podkładem. W sumie praktycznie idealnie go wymierzyłam i teraz myślę, porobię jeszcze jakieś takie przejście tym takim, całkiem takim e, ciemnym. No i dobra widzowie, tak finalnie prezentuje się moje wspaniałe i piękne arcydzieło, także jeżeli chcecie kupić jakiś obraz, odzywajcie się w komentarzach. Jak widać, mam wspaniały <laughs> talent plastyczny. Nie no, tak serio to nie. Ale uważam, że fajnie było to pomalować. Bardzo się czuję odprężona i myślę, że kupię sobie jakieś większe płótno, żeby sobie tak po prostu posiedzieć i pomalować, ale tak poza odcinkiem, tak po prostu dla rozrywki. O ile będę miała na to czas w sumie. Ale fajnie było. No tak się prezentuje mój obrazek. Ok, przyszedł czas na kolację. Podsmażam sobie właśnie tutaj czerwoną cebulkę, no bo ona jest taka też fioletowawa, bo mam zamiar zrobić sobie na kolację fasolecznicę, czyli taką alternatywę jajecznicy. I tutaj właśnie mam cebulkę i tutaj sobie ugniatam fasolę, która myślałam, że jest czerwona, ale się okazało, że jest to fasola brązowa. Więc myślę, że jak ją razem posmażę z cebulką, może wyjdzie to fioletowy. Jeśli nie, dodam po prostu buraczków. Dobra, ja tutaj pilnuję sobie moje cebulki, ugniatam sobie dalej moją fasolę i widzimy się za chwilę. Dobra, jeśli chodzi o update sytuacyjny, to usmażyłam już cebulkę, teraz wrzuciłam do niej jeszcze tą fasolę i dałam buraka, żeby to było troszeczkę bardziej fioletowe. Myślę, że gdybym kupiła rzeczywiście czerwoną fasolę, to byłoby lepiej, ale kupiłam, ona jest jakaś dziwna brązowa. Po prostu musiałam pomylić się na półce, no trudno. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest to lekko fioletowawe z tego, co widzę. Wiem, że na razie wygląda to okropnie, ale to się jeszcze zredukuje tutaj woda, bo zrobiłam tak, że dałam trochę wody, wrzuciłam w sumie buraki i one puściły barwnik i te buraki wyjęłam i sobie zjem je osobno, a tutaj mi się dosmaża moja fasolecznica. No bo chciałam w tym challenge'u zrobić tak, że będę używać tylko naturalnych składników, typu właśnie buraki albo coś, co jest po prostu naturalnie takie fioletowawe. Wiadomo, że nie ma na przykład takiego odcienia naturalnie w owocach czy coś, no nie oszukujmy się, ale nie chciałam używać barwników, bo to by było zbyt proste tak naprawdę i nie miałoby sensu, gdybym po prostu wzięła sobie fioletowy barwnik i dodawała go do wszystkiego, bo mogłabym zjeść tak naprawdę wtedy wszystko. No i dobra, już najwidoczniej moja fasolecznica już jest gotowa. Czy jest fioletowa?
Trochę tak. Myślę, że jest ok. Także ja się biorę w takim razie za jedzonko, a my się widzimy w takim razie rano, jak, żeby pokazać Wam mój strój. Dobra, ja już jestem na evencie, nie zdążyłam Wam rano dograć, bo się troszeczkę śpieszyłam. Teraz Mateusz Wam pokaże, jak wygląda mój strój. Więc tak wyglądam, jestem wróżką, czarodziejką, jestem czarodziejką. Tak to się mniej więcej prezentuje, więc jak widzicie, mój dzień na fioletowo dalej trwa. I dzięki Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!